Dzisiaj odwiedzam swojego kolegę Michała, specjalistę od oświetlenia. Michał zaprosił mnie do siebie, by pokazać, jak mieszka. Cześć, Michałku!
Cześć, witaj, zapraszam.
Minimalizm. Piękne, przestronne, minimalistyczne wejście. Wnętrze, ładne.
Cześć, siemka, zapraszam.
Cześć, dzień dobry. <laughs> Proszę bardzo, prowadź. Jak ładnie. Ja nie myślałem, że ty mieszkasz tak minimalistycznie.
A widzisz, widzisz.
A widzisz.
Przez lata gdzieś na tych projektów dotykanych, wiesz, z racji wykonywanego zawodu widziałem dużo różnych rzeczy, no i gdzieś tam malutkimi klockami zebrałem to, co chcę.
No. Tak. Wybrałeś to, co dla ciebie jest najlepsze.
Tak, z każdego projektu coś uszczknąłem i mam tak, jak mam, nie? Mimo że się podoba.
Kochani, ja wam powiem szczerze, Michał jest moim kumplem, moim kolegą, razem pracujemy. Michał jest specjalistą od oświetlenia, razem zrobiliśmy dziesiątki projektów i zwykle spotykam się z Michałem u niego w biurze. Wybieramy oprawy, rozmawiamy o systemie oświetlenia, czy to domów, apartamentów, czy całych budynków. I rzeczywiście dużo czasu rozmawiamy o sprawach zawodowych. Ale tutaj nadarzyła się fantastyczna okazja i Michał zaprosił mnie do siebie, żeby pokazać, jak mieszka. I jestem tak pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że Michał będzie mieszkał bardziej bogato, a ten minimalizm jest wręcz minimalistyczny, tak. I wengę, fornir wengę, który wyszedł z mody.
Tak jest, tak jest. No, to prawda, powiem Ci, jak rozmawiałem ze stolarzem, który robił nam tą zabudowę, powiedziałem, że co chcę, pokazał mi próbniki, wybrałem temu, mówi, może być problem, bo to już wychodzi z mody.
No, tak.
Ja mówię, ale te proste słoje, ten kształt to chciałem, no i udało się zebrać, tak.
Bo tego nie ma, bo nie ma tego forniru. Tak. Ale to jest śliczne, jest po prostu tak, poszło w taką Japonię wręcz. No.
O tym nie pomyślałem.
Zobaczcie, Michał bawił się formą, bawił się fakturą. Mamy fornirowane fronty wykończone węgę. Tego forniru w sumie nie ma. Mamy blaty z konglomeratu, minimalistyczną zabudowę kuchenną i popatrzcie, że na ten design lamp i opraw oświetleniowych. W sumie opraw niektórych nie widać, a te, które są widoczne, są po prostu małymi dziełami sztuki, sztuki użytkowej. Te lampy wiszące nad barem, czy te kinkiety za moimi plecami. Coś pięknego. Światło tworzy klimat tego minimalistycznego wnętrza. Nie mamy za dużo dodatków.
Nie, wiesz co, ja lubię minimalizm, mam małą córeczkę, więc wszystko, co stoi w zasięgu ręki, jest zaraz ściągane, tak, więc póki co gdzieś tam staramy się, no nie możemy mieć, bo wszystko by wylądowało, więc gdzieś minimalne dodatki tylko, no im dalej w las Marysia urośnie, więc na pewno coś się będzie pojawiało.
No właśnie, tak. Marysia? Tak. Marysia będzie rosła, więc będą się pojawiały po prostu dodatki, pojawią się...
Na razie tak, jest wręcz tak pusto bym powiedział, ale to ze względu na to właśnie na małe dziecko, na bezpieczeństwo jednak.
W tym domu bawiłeś się oczywiście oświetleniem, prawda?
No tak, no mój konik, więc jak ekipa robiła remont, ja mówiłem co, gdzie, to oni mówili po co, przecież to jest tylko 60 metrów. Ja mówię nie, proszę zrobić tak, ja chcę mieć.
Mhm.
Tak, zrobiłem system sterowania, Mam podział na strefy, mam podział na sceny oświetleniowe, mogę...
Właśnie sceny oświetleniowe to jest coś fantastycznego, że nie trzeba bawić się włączam, wyłączam, włączam, wyłączam, tylko rozświetlamy całe wnętrze i budujemy nastrój od strefy wejścia.
Tak. Dokładnie tak. Jednym guzikiem robi się strefa oglądania telewizji, więc to się włącza, tam to wyłącza, to się przygasza, dokładnie tak.
Tak. I jest wtedy klimat, a jak jest tak widno jak teraz, to u Michała jest ta scena i nazywa się sprzątanie. <laughs> Tak.
Włącz wszystko, tak.
Włącz wszystko.
Jest klawisz master przy drzwiach, dzięki temu jak wychodzę z mieszkania nie muszę się zastanawiać, czy coś nie włączone, klikam jeden guzik, całe mieszkanie się wyłącza.
A to jest fajne, czyli nie masz takiego czegoś, że kurde, czy ja wyłączyłem żelazko.
Tak, nie, znaczy akurat prąd nie, samo oświetlenie.
Samo oświetlenie.
Klikam guzik, wszystko się wyłącza. No tak, no ja i światło, więc przede wszystkim.
Ja i światło tak.
Mi się podoba.
Duży przedpokój macie, dużą strefę wejściową.
Tak.
Trochę pusto, tak jak powiedziałaś, ale sam mówisz, że tam jeszcze się pojawią meble, jak Marysia urośnie.
Pojawi się, jest zamysł na konsolkę, tak, tylko póki ona się uczy chodzić, to ten przedpokój, jednak te metry są fajne, że ona ma to miejsce, gdzie no mieszkanie nie jest duże, a jednak tego przedpokoju jest kawałek. No też taka architektura budynku została zrobiona, że nie mogłem przesunąć na tyle ścian, bo by się wszystko...
I minimalistyczne wnętrze wymusiło minimalistyczne skrzydła drzwiowe.
A o tak, tak, to jest to, co chciałem od początku, gdzieś tam w relacji z tobą poznałem te produkty i jak je zobaczyłem, wiedziałem, że to chcę.
Tak. Skrzydła drzwiowe z ukrytą ościeżnicą, zlicowane z płaszczyzną ściany.
Ukryte, tak, tak. Zaraz to pokażemy, dokładnie.
Michał ma dwa rozwiązania. Jedno skrzydło drzwiowe jest wytapetowane i po zamknięciu to skrzydło znika, a dwa skrzydła są wymalowane i prowadzą do łazienki i do pokoju Marysi. I rzeczywiście ten minimalizm tego produktu, tych skrzydeł drzwiowych idealnie współgra z całym pomysłem na wnętrze. Bo tutaj się pojawiają tylko cieniutkie zarysowania skrzydła drzwiowego. Pojawia się cienka czarna linia, taki prostokąt, widać, gdzie jest klamka. I zobaczcie, Michał takimi cienkimi liniami się też bawi. Mamy tutaj przewody, które trzymają te lampy.
Czy lampeczki na ścianie też jako linie.
Tak, czy lampeczki na ścianie, to też jest wszystko czarne, linearne i bardzo, bardzo delikatne. Chłopie, chcę Ci podziękować, że w ogóle dzisiaj mnie zaprosiłeś.
Ja dziękuję, że wpadłeś w odwiedzinki.
Pokazałeś, jak minimalistycznie mieszkasz.
Można?
Tak, można, to musisz przyjechać do mnie. Ja tak minimalistycznie nie mieszkam. Teraz muszę zrobić rewanż.
Tak, i spróbujemy.
Zobaczyć, jak ja mieszkam. Może wybierzemy jakieś inne oprawy oświetleniowe.
<laughs> Rewelacja, dziękuję.
<laughs> Dzięki Ci serdecznie. Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Cześć, kochany. Jeśli spodobało Wam się minimalistyczne mieszkanie Michała i zabawa światłem oraz ilość opraw oświetleniowych, naciśnijcie lubię to. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału.